Witajcie, z tej strony YouTube'owa rodzinka.
Dobry wieczór. Coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Jak widzicie, nie kończę z kanałem. Sorry Mixon, nie poddaję się.
Ta kurwa, ten mały karakan.
Nie ma takiej opcji. Jak mogłeś się na to nabrać? Jak mogłeś? Jednak ty jesteś dzieckiem. Co prawda ja jestem tu młodsza, ale ty wychodzisz na dziecko. Nabrałeś się, że kończę z kanałem na YouTube. A nie kończę, będę nagrywać nadal filmiki i cię wkurzać. Ty możesz sobie hejtować, ile tam wlezie, ale z Olą hashtag summervlog się nie poddajemy.
Sądowe kurwy.
Dobra, zamierzam wam powiedzieć. Dobra, z Mixonem skończyłam. Teraz zamierzam wam powiedzieć. <clears throat> Pod koniec tego miesiąca będę nagrywała film. Co prawda z Miraculum może być głupi albo nie ten teges,
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
ale zero komentarzy o tym. Może być nie ten teges, ale na pewno wstawię go na YouTube. Będzie to pełna wersja Miraculum wymyślona przeze mnie. Jak widzicie, mam też nową bransoletkę.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.